Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku komentarzy, od których łysieję. Jest to odcinek 202 i troszeczkę sobie zrobiłem przerwę między 201 i 202. Też ze względu na to, że chciałem trochę odpocząć od kokła, bo tego kokła 201 nagrałem dość szybko po 200 odcinku, który trwał prawie 5,5 godziny. Ale przerwa wynikała też z innej rzeczy, ze względu na to, że byłem dość zajęty i chcę was od razu przeprosić, jeśli będzie mi się język plątał, jeśli będę miał wory pod oczami albo będę nieogolony, w zasadzie jestem nieogolony. Ze względu na to, że jeszcze trochę wracam do formy, jestem już w takim wieku, jestem młodym człowiekiem, ale jestem już w takim wieku, że jak wracam do domu w niedzielę, to jeszcze poniedziałek poświęcam na odżywanie, więc <laughs> musicie być wyrozumiali ze względu na to, że byłem na weekend w Kaliszu. Pomagałem ekipie akcji Pomaganie Za Jechanie sortować fanty na licytację. Jeśli chcecie wiedzieć, o co tam chodziło i zobaczyć mnie też na fanpage'u Pomaganie Za Jechanie na Facebooku, to link oczywiście znajdziecie w opisie, tam sobie możecie zobaczyć, o co chodziło. Generalnie poświęciliśmy praktycznie cały dzień na segregowanie, opisywanie i wysyłanie fantów na licytację na rzecz tegorocznych bohaterów tej akcji charytatywnej, czyli Dominiki i Dawida. I miałem okazję, bo już niektórzy właśnie z ekipy widzieli ich wcześniej, poznać Dominikę i Dawida razem z ich rodzicami. Mama właśnie Dominiki i Dawida bardzo się wzruszyła, widząc, że cała ekipa przyjechała, że w ogóle zainteresowanie w tym roku jest takie duże, także tak wygląda weekend. Dużo osób też pisało, czy byłem we Wrocławiu. Nie, we Wrocławiu byłem tylko przejazdem, także jak ktoś liczył na spotkanie we Wrocławiu, to niestety nie tym razem. Odnośnie licytacji, bo wspomniałem o tych licytacjach z Pomaganie Za Jechanie, czapka, szara czapka z twarzą została wylicytowana za 357 zł i to przez mojego moderatora Majka, także Mike, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. I jeszcze podziękowanie na samym początku dla Emiliusza, który wysłał mi kod z gry Sandland na takiej bardzo ładnej płytce. Kod jest z drugiej strony, pokazywać go Wam nie będę, ale no możecie się spodziewać oczywiście w tym tygodniu live'a, ze względu na to, że ja tę serię lubię i czytałem mangę i oglądałem ten serial, który wychodzi. Jestem dużym fanem tego uniwersum i na pewno sobie ogramy, ale jeszcze w który dzień nie wiem. Zaczynamy dzisiaj od bardzo, bardzo wyjątkowego komentarza autorstwa użytkownika Matius1024. Od niedawna trafiłem na twój kanał. Dragon Balla poznałem dopiero w liceum. Oglądałem tylko anime. Pierwszą serię 153 odcinków oraz Dragon Balla Z. Nie najłatwiej mi się to oglądało, ponieważ jestem osobą niewidomą. Mimo wszystko uniwersum świetne. Szkoda, że nie mogę czytać mangi. Z perspektywy osoby niewidomej świetnie opisujesz autorskie mangi, które czytasz na kanale, oraz streszczenia. Podoba mi się to, w jaki sposób coś tłumaczysz, czy opisujesz. Nie wszystko w świecie Dragon Balla rozumiem, ale sporo wyjaśniasz. I teraz mam trochę dziwne pytania. Jak wygląda smok, który spełnia życzenia? Czy zawsze jest ten sam, czy jakiś inny? Powiem wam, że trochę mnie na początku przytłoczył ten komentarz, nigdy w życiu takiego nie dostałem, ale chciałem go tutaj uwzględnić na początku, bo jest to jeden z najfajniejszych, najbardziej wyjątkowych komentarzy, jakie dostałem w życiu. Oczywiście większość z nas wie, jak wygląda Shenlong, albo jak na przykład wygląda Saiyanin w formie Ozaru, bo tutaj też o to zapytał Matius, ale chciałem wziąć to pytanie do odcinka, żeby jakkolwiek tutaj Matiusowi ułatwić życie. Odnośnie smoka, który spełnia życzenia. Nie ma zawsze tego samego, Ziemskie smocze kule przywołują smoka Shenlonga, nameczańskie smocze kule przywołują Porungę, cerealiańskie smocze kule, które były obecnie tylko w mandze Dragon Balla Super, te przywołują innego smoka Toronbo, a Super smocze kule przywołują Super Shenlonga. Nawet w GT, w Dragon Ballu GT były inne smoki, czerwone i tak dalej. Każdy z nich wygląda inaczej, ale jeśli chodzi o Shenlonga, trudno mi opisać to nie używając kolorów. Nie wiem w jakim stopniu, czy widzisz, czy może nie widzisz kolorów, czy znasz kolory. Wydaje mi się, że nie będę w stanie ci opisać tego nie mówiąc, nie wymieniając ani razu żadnego koloru, ale generalnie Shenlong jest to długi bardzo smok, który wije się po niebie, jest pokryty łuskami, jego górna część, jego grzbiet jest pokryta zielonymi łuskami, dlatego jego górna część jest zielona, a jego dolna część, czyli powiedzmy jego brzuszek, jest żółty i jest taki prążkowany powiedzmy. Shenlong oprócz tego ma dość taki dłuższy pysk, bardzo dwa długie wąsy, które przypominają trochę takiego chińskiego smoka i ma też rogi na głowie, które przypominają taką gałąź drzewa. Oprócz tego ma jeszcze cztery kończyny, czyli takie krótkie łapki, które powiedzmy imitują przednie łapy i tylne łapy i ma czerwone oczy, które nie mają źrenic. Także tak wygląda Shenlong. Mam nadzieję, że jakkolwiek to było w stanie Ci pomóc. Drugie pytanie. Nigdy nie do końca zrozumiałem, na czym polega Kaioken, jak on wygląda. Czy mógłbyś opisać? Kaioken to tak naprawdę jest technika, która pozwala tymczasowo wzmocnić swoje wszystkie umiejętności bojowe, zwiększyć umiejętności bojowe, takie jak siła, szybkość, pewnie też postrzeganie ruchów przeciwnika, na krótki czas, kosztem potem wytrzymałości, no bo wiemy, że Goku potem miał bardzo duże problemy z tym, że jego ciało było wyczerpane po tym Kaiokenie. Także jest to wysoki zastrzyk do mocy, tymczasowy, za wysoką cenę. A jak on wygląda? Tak naprawdę nie zmienia się nic oprócz wizualnych zmian, na przykład muskulatury. W Saiyan Sadze, kiedy Goku walczył z Vegetą, widać było, że jego mięśnie się wzmocniły. W przypadku Goku Blue Kaiokena, kiedy ten walczył chociażby z Hitem, nie było widać jakiejś dużej zmiany w mięśniach, ale on nie objawia się jakoś szczególnie pod kątem zmiany wyglądu ciała, tylko raczej jest to czerwona aura, która otacza ciało. Jest to taka ostra, intensywna aura, która tylko otacza ciało użytkownika, ale jeśli chodzi o zmiany wyglądu samego ciała, no to ewentualnie zwiększa się muskulatura. Czy mógłbyś mi opisać kilka postaci? Son Goku, Vegeta i tym podobne. To najgłówniejsze, byłbym wdzięczny. Son Goku jest ubrany zazwyczaj w jednolity pomarańczowy strój, ma pas zawiązany wokół swojego pasa. <laughs> Często też pod spodem ma podkoszulkę, ma frotki na rękach, ma buty, które w dawnych czasach były z obciążeniem, teraz już raczej nie są z obciążeniem. Jeśli chodzi o jego fryzurę, to można to porównać do kogoś, kto nie uczesał się jak rano wstał, ma włosy odstające we wszystkie strony i jest zawsze uśmiechnięty. Vegeta z drugiej strony jest zawsze ubrany w zbroję, jest ubrany w jednoczęściowy, powiedzmy taki leginsowy strój o ciemnym kolorze, dodatkowo ma zawsze praktycznie założone rękawice i na ten lateksowy strój ma założoną zbroję sajańską. A jeśli chodzi o fryzurę, no to jest osobą łysiejącą, a te włosy, które jeszcze ma, to są szpiczaste, skierowane do góry. Obaj mają ciemne włosy. No mogę Ci na przykład jeszcze opisać Piccolo, bo reszta Saiyan wygląda dość podobnie, tylko fryzurą się i strojem trochę różnią. Piccolo trochę przypomina ślimaka, <laughs> tylko że nie ma muszli i stoi na dwóch nogach. Jakby ślimak był człowiekiem, to mógłby wyglądać jak Piccolo. Piccolo ma do tego jeszcze szpiczaste uszy, jest generalnie łysy, nie ma żadnych włosów, jest cały zielony, ma jakieś takie elementy, troszeczkę można powiedzieć, że nawet przypomina Shenlonga pod niektórymi względami, bo ogólnie jest zielony, ale ma takie elementy na rękach, które przypominają to podbrzusze Shenlonga, takie prążkowane, żółte w wersji mangowej, a w wersji anime różowe elementy skóry. No i też ma ostre zęby, ma takie kły, które przypominają właśnie demona, no bo Piccolo przecież na początku był zły. Jak wygląda Saiyanin w formie Ozaru? To jak goryl, czy jeszcze jakoś inaczej? Jakbym miał porównać go do małpy jakiejś, to chyba najbliżej mu właśnie do goryla, aczkolwiek ma trochę dłuższy pysk i też ma odstające szpiczaste uszy. W sensie nie jakoś tam bardzo odstające, ale generalnie widoczne, dłuższe, szpiczaste uszy niż normalna małpa, więc tak, jest ogólnie cały pokryty futrem, no i tylko na dłoniach i stopach i gdzieś tam w okolicach pyska ma normalną skórę bez futra, także myślę, że tutaj można to do goryla jak najbardziej porównać. Mam nadzieję, że pomogłem, dużo zdrowia życzę i przepraszam, jeśli jakieś opisy były nietrafione, chociażby przez moje używanie kolorów. Coś tam J albo Costa MJ. <laughs> Nie mam pojęcia. Pytanie do Goku. Największy posiłek Goku, jaki pamiętam, obejmował około 40 pełnych talerzy żarcia, które ważyło plus minus powiedzmy 15-20 kilo. A to było bodajże w zaświatach Ukajo. Na kalkulatorze wyszło mi, że gdyby przekształcić tę masę na energię, wyszedłby równoważnik około 350 megaton trotylu. Jest to 7 razy więcej niż Tsar Bomba. Analizując wizualnie skalę wybuchów w Dragon Ball Z, odpowiednik trotylowy zahacza o realia DBZ pewnie dopiero około... Przejdę do końca, bo ja przeczytałem ten komentarz sam, ale przejdę do końca, do konkluzji. Jak myślisz, czy można w ten sposób dokoptować teorię do wszystkiego? Ćwiczę kreowanie świata przedstawionego, gdybym kiedyś z braku pieniędzy i rozpaczy zdecydował się na napisanie książki. Mnie najbardziej zszokowała ta pierwsza linijka. 40 pełnych talerzy żarcia to jest równoważnik 350 megaton trotylu. Czyli jeśli mówisz, że ktoś zje 40 talerzy, to jest w stanie wygenerować energię siedmiokrotnie większą niż Car Bomba. 40 podzielić na 7 to jest 5,7. O ironio, 5,7. Czyli wedle twoich obliczeń, jeśli zjadłbym 5,7 talerza jedzenia, to wygenerowałbym energię o sile jednej Car Bomby, czyli jak jem jeden obiad, to można powiedzieć, że generuję mniej więcej 20, może 15, może nawet 10% bomby atomowej? No chyba tutaj jest delikatny błąd w założeniu. Albo ja czegoś nie rozumiem i to też jest bardzo możliwe. Shina Shin, siemka Adacho, mam pewne przemyślenie do Goku dotyczące bezimiennego Nameczanina. Obiecuję, że reszta pytań już będzie poważna. Chcąc zostać ziemskim bogiem, musiał pozbyć się całego zła, jakie w sobie skrywał. Dlatego postanowił rozdzielić się na Kamiego i Piccolo. Zakładam, że był świadomy tego, że Piccolo raczej nie zajmie się hodowlą jedwabników. Prowadzi to do konkluzji, że bezimienny Nameczanin był karierowiczem, wyznającym zasadę po trupach do celu. Dosłownie po trupach. Co o tym sądzisz? Najpierw zacznijmy od tego, jak to faktycznie było. I tutaj myślę, że mogą się znaleźć osoby, które będą wierzyć w jedną wersję albo w drugą wersję. Jak to w jedną albo drugą wersję? Jak to są dwie różne wersje? No już śpieszę z wytłumaczeniem.
W Dragon Ballu, w anime Dragon Ball, widzieliśmy opowieść o tym, że bezimienny Nameczanin faktycznie dostał informację od Wszechmogącego, że w jego sercu, że w jego zakątkach duszy kryje się zło. I on, uwaga, poprzez trudne ćwiczenia był w stanie wyrzucić z siebie to zło. Czyli on to zrobił celowo, on to zrobił poprzez ćwiczenia, chciał to zrobić. I tutaj można byłoby się zgodzić z tym, że nie brał pod uwagę żadnych konsekwencji, nie miał planu odnośnie tego, co zrobić z tym złem. Można byłoby, i to też zrobiła bardzo fajnie manga Namekusei Densetsu, która jest rysowana jak jest rysowana, ale pod kątem fabuły uważam, że bardzo fajnie ugryzła ten temat. Sami powiedzcie, czy to nie jest logiczne. Zaraz wrócę do tych pozostałych dwóch wersji, albo dwóch wspominek, które pokazały się później w Dragon Ballu Z, ale czy nie jest dla was to logiczne, że jeśli Kami, powiedzmy w 99, a raczej nie Kami, tylko bezimienny Nameczanin, miał w sobie cząstkę zła, to znaczy, że to była tylko jakaś malutka część jego, a nie połowa, prawda? Albo nie 60% zła, a 40% dobra. Więc jeśli wydzielił z siebie to zło, no to to było 1% powiedzmy jego normalnej mocy. 99% dobra, z tego powstał Kami, 1% mocy, z tego powstał Piccolo Daimao. I w tej mandze fanowskiej Namekusei Densetsu Piccolo Daimao był na początku znacznie słabszy od Kamiego, ze względu na to, że tego dobra w bezimiennym Nameczanie, Ninie, Niuniu, było więcej niż zła. Potem oczywiście z biegiem czasu Piccolo się wzmocnił. No ale wracając do tego, o czym mówiłem, do tego sposobu. W Dragon Ballu mieliśmy pokazane, jak to się działo poprzez ćwiczenia. Potem, kiedy widzieliśmy tę scenę, jak nameczański guru czyta w myślach Krillana to, co się działo w przeszłości, tam była narysowana, tam była pokazana, zanimowana scena, w której Piccolo śpi sobie i nagle spada z łóżka i z jego pleców wychodzi Piccolo Daimao. Tak jakby to stało się podczas snu, tak jakby Piccolo Daimao narodził się praktycznie z Kamiego. Mimo tego, że Kami no może chciał, a na pewno chciał wyzbyć się tego zła, to na pewno nie w taki sposób. No i tutaj można byłoby stwierdzić, że Kami jest trochę, czy ofiarą tego wszystkiego? No na pewno nie chciał stworzyć tego zła w taki sposób. Piccolo Daimao przyjął ten kształt, jak widzieliśmy w tej retrospekcji. Ale praktycznie później w Sadze Androidów mieliśmy znowu pokazaną tę retrospekcję i znowu tę wersję z klasycznego Dragon Balla, w której Kami trenował, ćwiczył i poprzez trudne ćwiczenia sam świadomie wydobył z siebie to zło i sam stworzył Piccolo Daimao, nad czym tam powiedział, że ubolewa. Ale on praktycznie z tego tytułu jakoś szczególnie fizycznie nie cierpiał, prawda? No bo Piccolo Daimao i Kami byli połączeni życiem, więc Piccolo Daimao nie mógł zabić Kamiego, tylko zabijał sobie ludzi. Kami oczywiście ubolewał nad tym, ale ludzie tam cierpią przeze mnie, ale przynajmniej mam stołek cieplutki, prawda? Więc ogólnie rzecz biorąc, ja myślę, że byłoby głupio zakładać, że Kami wiedział, że tak to się skończy, bo gdyby wiedział, no to myślę, że mógłby stwierdzić, że dobra, no nie będę poświęcał tylu istnień ludzkich tylko po to, żeby stać się wszechmogącym. Może miał plan, jak powstrzymać to zło, może właśnie myślał, że to zło będzie słabe, bo tego zła było mało i będzie w stanie je spacyfikować od razu po wyjściu, ale się nie udało. Piccolo poleciał, zaczął niszczyć ludzi. Możemy się domyślić, że, a raczej możemy być pewni, że nawet jeśli Kami miałby być silniejszy niż Piccolo Daimao, No to Piccolo Daimao i tak był znacznie silniejszy niż ludzie, więc on nie miał problemów z tym, żeby tych ludzi tam orać, więc generalnie, no, jest to rzecz nieprzemyślana, myślę, że przez Kamiego, albo nawet jeśli była przemyślana, to ja bym tutaj mimo wszystko jakąś winę na niego zrzucił. Bo jak na to spojrzymy właśnie w taki sposób, że on za wszelką cenę chciał stać się wszechmogącym, no to sprowadził na ziemię duży kataklizm. Katastrofę raczej, katastrofę. Goki Junior. Kiedyś mówiłeś o technice, którą Goku zastosował na Krillanie po przybyciu na Namek. Chodzi mi o czytanie w myślach. Właśnie odświeżam sobie klasycznego Dragon Balla i tam Roshi pod postacią Jackie Chuna w 22 odcinku od 11 minuty stosuje tę samą technikę na wojowniku o imieniu Nam. Czy sądzisz, że Goku mógł się tego czytania w myślach nauczyć od Roshiego gdzieś na offscreenie? Bardzo, bardzo fajne pytanie. Faktycznie tak było. Tutaj macie screen z anime, w którym Roshi łączy się praktycznie z nieświadomym Namem, albo Namu, ja pamiętam też taką wersję Namu, bo oni tak to czytali fonetycznie, który sobie tam medytuje i Roshi pod jego praktycznie niewiedzą czyta w jego myślach, dowiaduje się o jego przeszłości. Ta scena była też w mandze, czyli można powiedzieć, że jest to jak najbardziej istniejąca technika, której Roshi użył na nieświadomym Namu. Oczywiście jak to zrobił Goku? Świadomie, położył rękę na głowę Krillana i też praktycznie skutek był ten sam, ale sposób używania był inny, prawda? No i teraz to, co tutaj napisałeś, to, co zaproponowałeś, że Goku mógł się nauczyć tego czytania w myślach od Roshiego gdzieś na offscreenie, to nie jest niemożliwe. Jeśli przypomnicie sobie Goku, który użył Kamehameha po tym, jak zobaczył, że Roshi tego używa, to dlaczego nie miałby zrobić tego z inną techniką? Dlaczego, skoro był na tym Tenkaichi Budokai oczywiście obok, nie mógł tego podpatrzyć? Sprawa nauczenia się może być w ten sposób wytłumaczona, ale skoro wtedy Goku już to potrafił jako małe dziecko, to dlaczego nie używał tego wcześniej, prawda? Dlaczego miałby się nauczyć tego jako małe dziecko, a potem użyć tego dopiero w sadze Namek? No, byłoby to bardzo, bardzo dziurawe. Jaką teorię do tego dopiszecie? To już wasza sprawa. Aczkolwiek faktycznie było tak, że Goku nie był jedyną osobą, która czytała w myślach w historii Dragon Balla. Nie był nawet pierwszą osobą. Waruneczek 2. Cześć Adacho, pytanie do Goku. Nurtuje mnie to, czy fuzja jako osobny byt ma swoje wspomnienia. W całej serii mamy niewiele przykładów fuzji, które pojawiły się więcej niż raz. W zasadzie jest to tylko Gotenks. Gogeta pojawił się dwa razy, no licząc kinówkę Fusion Reborn, ale nawet i licząc samą mangę, to mamy Vegito, który pojawił się w sadze Buu i potem w Dragon Ball Super, więc to nie jest tylko Gotenks. Ba, nawet wracając do bezimiennego Nameczanina. Mieliśmy bezimiennego Nameczanina na początku, a potem fuzja też sprawiła, że powiedzmy, że Piccolo i Kami wrócili do tego samego bytu. No ale wracając. Czy zatem każdy pojawiający się Gotenks to nowy byt? Teoretycznie, jeśli połączenie dwóch postaci odbywa się w ramach treningu co kilka minut, to pewnie można byłoby zaryzykować, że to ta sama osoba. Patrząc jednak z perspektywy Gotenksa z Buu Sagi i Gotenksa z Super Hero, Bagaż doświadczeń składowych powinien zaowocować całkiem inną osobą. Jak sądzisz, jak to wygląda? Ja myślę, że to jest zawsze ta sama osoba. I dodam więcej. Gruby Gotenks, chudy Gotenks i normalny Gotenks to jest nadal ta sama osoba, tylko w innym stanie fizycznym. Ja myślę, że niezależnie od tego, w jakim momencie historii, w jaki sposób Goten i Trunks zrobią fuzję poprzez taniec, to jest zawsze ten sam Gotenks, który pamięta bycie Gotenksem wcześniej. Na przykład Gotenks Super Hero myślę, że pamięta, co robił, jak był w Majin Buu Sadze. Chudy Gotenks, który się nie udał poprzez jakieś tam złe ułożenie kątów, to jest ten sam Gotenks, tylko że jest w gorszym zdrowiu, powiedzmy, w gorszym stanie fizycznym. I z grubym Gotenksem jest tak samo, więc ja myślę, ale to jest tylko moja opinia, możecie się z nią nie zgadzać, że każdy Gotenks, niezależnie od tego, czy jest z Majin Buu Sagi, czy potem z sagi Super Hero, czy jest gruby, chudy, czy mógłby się pokazać nawet za 20 lat. To jest ta sama osoba, która oczywiście ma inne cechy fizyczne, ale ma wspomnienia tego, co robił, jak był tam kiedyś. Jeszcze jest pytanie, czy Gotenks na przykład z Super Hero pamięta to, co robił jako Gotenks z Majin Buu Sagi, dlatego, że fuzja za każdym razem, jak jest scalona w tego przykładowego Gotenksa, to pamięta, co robiła jako Gotenks? Czy Gotenks Super Hero pamięta to, co robił tamten, ze względu na to, że Goten i Trunks pamiętają, co robili jako fuzja. I potem Goten i Trunks są składowymi kolejnej fuzji, więc te wspomnienia dodają się, prawda? Jeśli wiecie, o czym mówię. Ja mimo wszystko uważam, że fuzja ma swoje wspomnienia jako osobny byt. Adik mocny, pytanie do koku. W spektrum rozważań znalazła się Buu Saga z Dragon Balla, a dokładnie jedna zastanawiająca mnie kwestia. Majin Buu praktycznie od razu po ewolucji w Super Buu był w stanie wyczuć ki naszych ziomków znajdujących się w pałacu Kamiego. Dla kontrastu Buhan w starciu z Vegito zachowywał się, jakby tę umiejętność zatracił. Sam Vegito nawet wypomniał mu, że nie nadąża za jego ruchami, bo polega tylko na wzroku. Można stwierdzić, że zachodzi tu motyw taki jak podczas Cell Games, kiedy Goku chwilowo nie nadążał za ruchami Cella. Myślę, że może tak być, aczkolwiek zwróć uwagę na to, że to są dwie różne sytuacje. Wyczuł naszych ziomków będąc w pałacu Kamiego, ale to były zwykłe sygnatury ki, które się nie ruszały i nie były w trakcie walki, a Super Buu miał komfort tego, żeby sobie trochę poszukać tych sygnatur ki. W przypadku Buhana ten walczył ze znacznie silniejszym przeciwnikiem, właśnie pod postacią Vegito, który był w stanie być może manipulować, a raczej na pewno był w stanie manipulować swoją ki, być może ukrywać swoją ki, to było wszystko w ferworze walki, więc być może Buhan, który nauczył się wyczuwać ki dopiero niedawno, w takiej intensywnej sytuacji nie był w stanie tego robić tak efektywnie, jak wtedy, kiedy sobie po prostu stał i mógł sobie te sygnatury ki, które po prostu tam były, wyszukać, zlokalizować i tam polecieć. Savitar, cześć Adasiu, ostatnio mnie naszła taka myśl. Gdyby Vegeta pokazał oficjalnie SSJ3, mógłby to być większy hype niż jakieś boskie transformacje, czy byłoby to takie ech? Ja bym się cieszył. Ja bym się na pewno ekscytował. Wyobraźcie sobie sytuację, w której w nowym rozdziale, albo na przykład w nowej sadze, w mandze Dragon Ball Super jest jakiś przeciwnik, który na przykład blokuje boskie ki. Ja już wiem, że o tym mówiłem 4 lata temu, tak, 4 lata temu zaproponowałem przeciwnika, który blokowałby boskie ki, no i wtedy zostałoby na przykład w przypadku Goku SSJ3 No i w przypadku Vegety SSJ2, no myślę, że to byłaby dobra sytuacja, żeby Vegeta też pokazał SSJ3. Dlaczego Vegeta nie używa SSJ3? Może dlatego, że nie potrafi, a może dlatego, że stwierdza, że to jest beznadziejna transformacja. Tak samo nie używa USSJ, ale wiemy, że to potrafi robić. Oczywiście w Cell Sadze to była jego najsilniejsza transformacja, ten super Vegeta, prawda? Ale nie używa tego dzisiaj. Gdyby nie mógł używać silniejszych transformacji, czyli na przykład God Blue i tak dalej, to mógłby używać SSJ3, mógłby nadal używać SSJ2, no bo SSJ3 wiemy, jakie ma wady, prawda? Jeśli jest używany w żyjącym ciele, nie tam w zaświatach. Ale ja bym się cieszył, ja bym był podekscytowany. Myślę, że tutaj dużo osób i nowych fanów, i starych fanów miałoby jakąś cząstkę ekscytacji, bo jak Vegeta osiąga nową, na przykład Ultra Ego jak osiągał, prawda? Ja się ekscytowałem, ale myślę, że rzesza fanów, która woli te starsze transformacje, patrzyła na to jako jakiś tam kolejny kolorek. Gdyby Vegeta oficjalnie w historii osiągnął tę formę SSJ3, która wiemy, że jest tam z lat 90., no to myślę, że mogłoby trafić i do nowych, i do starych fanów. Ja na pewno bym się ucieszył. Okoliczności już wam podałem, jakie mogłyby wtedy być. Napiszcie, co wy sądzicie, gdyby Vegeta osiągnął SSJ3, albo osiągnął, gdyby pokazał SSJ3. Czy byście uważali, że to jest niepotrzebne, czy może zależy to, tak jak powiedziałem, od okoliczności, czy może jednak mimo wszystko byście się cieszyli tak czy siak. Luki Ziom Wielki. Co by się stało, jakby Ginyu zamienił się ciałami z androidem? Z tego co wiem, towarzyszy tej technice zamiana ciał między dwoma wojownikami w postaci przetransportowania dusz do konkretnej osoby. Tutaj pojawia się problem, gdyż jak powszechnie wiadomo, android tej składowej nie ma. No mowa na przykład o Androidzie 16, który jest w 100% robotem. Co by się stało z nim, z Ginyu, po użyciu tej techniki? Z góry dzięki za odpowiedź. Myślę, że nic by się nie stało, bo technika by nie zadziałała. Wyobraź sobie, że Ginyu rzuca tę technikę w ścianę. No to zamieniłby się miejscami ze ścianą? Okej, ściana jest przedmiotem nieożywionym, ale na przykład lodówka też jest przedmiotem nieożywionym. Ja lubię porównywać androidy do lodówek, zauważyliście to? Jak oglądacie Koko już wiele lat, to wiecie, że to nie jest pierwszy raz, jak porównuję androida do lodówki. Ale lodówka też jest przedmiotem nieożywionym, w którym no mimo wszystko płynie prąd, prawda? Jest to zasilane prądem, czyli generalnie tak samo jak Android. No tylko, że Android ma jeszcze coś w stylu sztucznej inteligencji, ale myślę, że nie ma duszy. Więc w gruncie rzeczy, gdyby Ginyu chciał się zamienić na przykład z tym dzbankiem wody, to myślę, że to by nie zadziałało tak samo jak z zamianą z Androidem. Blue Vulcan, hejka Adasiu, pytanie do Koku. Gdybyś miał możliwość zmieniania się w jakieś zwierzę raz w tygodniu na godzinę, to jakie zwierzę byś wybrał? Pozdrawiam serdecznie Ciebie, Marcie Kotki i Stanisława Olsztyna. W szkole szerzę jego wspaniałą metodę na podryw. Ja też jestem gotowy na wszelkie okoliczności. Mam tutaj kasztany przy swojej ręce, ale na szczęście podrywać nikogo nie muszę. Odpowiadając na pytanie, myślę, że byłbym jakimś ptakiem, bo byłoby fajnie chociaż sobie troszeczkę polatać. Jaki byłby to ptak? Myślę, że byłbym Gawronem, myszołowem, wróblem albo gołębiem. Maciek, to ja mam pytanie co do Berserka. Chyba w 200 odcinku tej serii mówiłeś, że porzuciłeś tę mangę. Mam pytanie czemu? Chociaż się domyślam, bo ja dwa razy tę mangę odstawiłem. Pierwszy raz po drugim tomie, a drugi raz po trzecim. Czy może problem z dostępnością? Nie, wszystko można znaleźć w internecie. Ja odstawiłem ją po drugim tomie, mimo tego, że mam 3 tomy, dostałem je w prezencie. Dlaczego? To nie jest tak, że ta historia mi się nie podobała. Po prostu nie wciągnęła mnie na tyle, że musiałbym czytać kolejny tom już teraz, bo nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Myślę, że podobnie było chociażby z Fairy Tail, które mi się bardzo podobało i myślałem, że będę czytał dalsze części, ale tak jakoś wypadło mi to z głowy i może to jest kwestia samozaparcia. Myślę, że gdybym się już wkręcił, to pewnie bym czytał dalej, aczkolwiek ja te tytuły też czytam z taką myślą, gdzieś z tyłu głowy zawsze mi towarzyszy myśl, że jak ja coś przeczytam, to być może będę chciał nagrać na ten temat film. I jak ja wam powiem, że coś przeczytałem, to będziecie mnie o to pytać. I może też ze względu gdzieś na to z tyłu głowy była taka myśl, że jak będę czytał to dalej, to dużo osób będzie mnie o to pytało, a ja w sumie nie chciałbym, żebyście mnie o to pytali, bo takie rzeczy to wolałbym, żeby były taką moją prywatną przyjemnością. No ale jak mnie o to pytacie, to ja nie będę wam kłamał, że nie, nie oglądałem Berserka, nie, nie pytajcie mnie, bo nic nie wiem, a tak naprawdę miałbym go obejrzanego, czy tam przeczytanego. Kapibar, skoro lubisz szachy, to nasuwa się proste pytanie. Ulubione otwarcie białymi i czarnymi. Nie mam ulubionych otwarć, bo ja się nie znam na tyle na szachach, żeby mieć jakieś ulubione otwarcie. Ja tam ledwo co roszadę robię, <laughs> wieża z królem, także lubię grać, lubię tę po prostu grę, uważam, że jest to bardzo fajna, rozwijająca gra, aczkolwiek nie mam jakichś ulubionych zagrań, otwarć i tak dalej, i tak dalej. Oglądałem sobie takie kanały na YouTubie, albo chociażby jak Carlsen wygrał tam Puchar Świata po raz pierwszy, to było chyba w zeszłym roku, to sobie to oglądałem, aczkolwiek nie jestem jakimś takim doświadczonym graczem, ani w ogóle graczem, którego można byłoby pytać o takie rzeczy. Oliwier 321X. Pytanie do Koku. To będzie inne pytanie. Jakie masz zdanie na temat samochodów i motocykli? Masz prawo jazdy? Samochody, zwłaszcza te większe, ciężarówki, motory, zdecydowanie są za głośne i powodują ubytek słuchu, zwłaszcza że drogi i tak są szalenie bezsensowne, tworzone... No okej, dobra, rozumiem pytanie. Nigdy nie byłem fanem motoryzacji. Dla mnie to jest temat, który w ogóle do mnie nie trafia. Nigdy nie byłem i podejrzewam, że nigdy nie będę fanem samochodów ani jakiejkolwiek motoryzacji, po którą trzeba robić prawo jazdy. Też ze względu na to nie mam prawa jazdy, nigdy nie chciałem robić, nie potrzebuję robić, mam taki komfort pracy, powiedzmy, że nie muszę mieć prawa jazdy. Nie wykluczam, że kiedyś zrobię, ale to raczej, żeby w razie czego móc poprowadzić auto, a nie, że chciałbym mieć swoje auto. My nigdy w życiu w naszej rodzinie nie było auta. Zawsze radziliśmy sobie bez, zawsze byliśmy szczęśliwi z tego, że nie mamy auta, bo to była raczej kwestia wyboru tego, żeby nie mieć auta. Ja całe życie lubiłem jeździć komunikacją zbiorową. Pociągiem, autobusem mniej, no bo mam chorobę lokomocyjną. W sumie teraz już mniej, ale generalnie miałem bardzo ostrą chorobę lokomocyjną, więc raczej pociąg wchodził w grę niż jakieś autobusy. Może to też wpłynęło na to, że tej motoryzacji nigdy nie lubiłem za bardzo. Obecnie mamy auto, w zasadzie to Marcia je prowadzi, bo Marcia ma prawo jazdy i Jest to jakieś ułatwienie, aczkolwiek ja mówię, bez tego bym przeżył. Jak trzeba pojechać do innego miasta, to ja nie mam problemu z tym, żeby iść na pociąg. Jak trzeba pojechać gdzieś tam, tutaj po mieście, wsiadam na rower albo idę z buta i tak sobie żyję. Mycho Kosmos. Siemka Adacho, wyjaśniałeś już kiedyś, skąd w ogóle nazwa Dragon Ball Z, skąd to Z i co oznacza. Jestem pewny, że oglądałem wszystkie twoje filmy i dużo wiem, ale mnie to nurtuje. Można by pomyśleć, że od miecza Z, ale pierwotnie Dragon Ball Z nie miał być nawet tak długi przecież. O co chodzi z tym Z Fighters? Pozdro Zakolaki. No cóż, cieszę się, że wolałeś zapytać mnie, niż wyszukać sobie to w internecie, ale na forum Kanzenshu widnieje ta wiadomość, jeśli nie chcielibyście wierzyć tylko moim słowom. Ja tutaj przeczytam cytat ze świętej pamięci Akiry Toriyamy. Była jakaś plotka odnośnie tego, że jakieś suplementy energetyczne miały Z w swojej nazwie i to może stąd się wzięło. Toriyama powiedział, <laughs> że to nie jest w ogóle prawda, żeby się nie słuchać plotek i powiedział, że Z to jest ostatnia litera w alfabecie, prawda? Więc w tym momencie po prostu bardzo chciałem zakończyć tę serię i wymyśliłem tytuł Z, żeby powiedzieć: hej, to jest koniec. Co ciekawe, na stronie Kanzenshu znalazłem też informacje, o których wcześniej nie wiedziałem, że studio anime proponowało też inne nazwy. <laughs> New Dragon Ball to jest jedna z nazw, Dragon Ball 2, Dragon Ball 90, Dragon Ball Wonder Boy, no to już mi się w ogóle nie podoba, i Dragon Ball Gohan's Big Adventure, czyli duża przygoda Gohana, wielka przygoda Gohana. No, <laughs> cieszę się, że zostało na Dragon Ballu Z. Myślę, że Dragon Ball 2 to już byłoby bardzo proste, chociaż jeśli weźmiemy pod uwagę, że Z troszeczkę przypomina dwójkę, jeśli tak się inaczej napisze, bardziej falowanie, to też ma to jakby drugie znaczenie, ale to już jest kwestia tego, że my możemy sobie tak to dopowiedzieć. Z, bo to miała być ostatnia seria, koniec to miał być. Chciałem wam tylko powiedzieć, że ja w ogóle nie umiem czytać cyrylicy. Nie wiem, co tutaj jest napisane, ale przeczytałem ten komentarz i tak patrzę, że w sumie idzie się domyślić, co tu jest napisane. I tak metodą prób i błędów, z ręką na sercu, tutaj jest moje serce, nie tłumaczyłem tego tłumaczem i myślę, że tu jest napisane: Adacho, co sądzisz o anime Evangelion? I tutaj odpowiedź, pewnie nie oglądał. Tak mi się wydaje. Pewnie nie oglądał. No i wydaje mi się, że można tutaj na tyle to rozszyfrować, żeby to w ten sposób przetłumaczyć. Co sądzę o anime Evangelion, jeśli dobrze rozumiem? Nie oglądałem. <laughs> A mam nadzieję, że wy oglądaliście do końca. Jeśli tak i wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba na moim kanale, żeby niczego nie przegapić. Dziękuję wam za wszystkie komentarze. Postaram się Kokła 203 wrzucić troszeczkę szybciej, bo tam już nie wiem ile, 10 dni minęło od poprzedniego Kokła. Chciałem robić tak odcinek raz na tydzień, ale wiecie, że to jest u mnie format filmów i jakby terminarz jest bardzo luźny. Na pewno jutro zapraszam na przegląd Zakoli, bo już jest ostatni dzień kwietnia. Na pewno zapraszam Was na streama Sandland i zapraszam Was również do nie tylko moich materiałów, ale również do wsparcia akcji Pomaganie Za Jechanie albo zostawienia lajka na Facebooku, śledzenia tego, bo naprawdę są to wspaniali ludzie. Michał, którego myślę, że znacie, którego też pokazywałem Wam na niektórych zdjęciach, który prowadzi tę stronę, który bardzo dużo ogarnia. Praktycznie w tym roku to jest główny mózg organizacji tej akcji. No można powiedzieć, że ponad 90% robi Michał i wiem, że pewnie nie chciałby, żebym tak mówił, bo to jest skromny chłopak, ale to jest naprawdę bardzo bliska mi osoba, jest to wspaniały człowiek, więc też by się ucieszył, gdybyście zostawili lajka na fanpage'u, ale już nie będę wam tego tykał do gardła, bo no wiem, że może niektórzy będą zmęczeni tym, że cały czas o tym mówię, ale to nie jest tak, że ja reklamuję tutaj to, bo coś. Ja reklamuję to, bo wiem, że to jest akcja, która realnie pomaga ludziom, których miałem przyjemność poznać i nie namawiam was do tego, żebyście coś wpłacali, jeśli nie macie takiej możliwości, bo to oczywiście jest indywidualna sprawa, ale żebyście chociaż, nie wiem, jakiegoś delikatnego lajka zostawili na fanpage'u, na pewno Michałowi i reszcie byłoby bardzo miło. Tyle ode mnie, życzę wam miłego, spokojnego dnia i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.